Hey, Crash, this place is awesome. The people here know how to party.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w DiRT 2. A my tutaj będziemy się ścigać znowu naszym pięknym Mitsubishi Evo 10.
This stage can be tricky. Let's give it our best.
Nie miejcie mi tego za złe, tak jak wspominałem wcześniej, jest to mój ulubiony samochód. Więc jak serce nie sługa, kocha i...
40, medium right.
Dobra, to się nie zrymowało.
60, medium right long, past ruins. Fast left, 60. Medium left, 40.
Wow, dobra, jest. Middle left.
Easy right, 60.
O rany, jak tutaj mi się podobają naprawdę tutaj te chorwackie widoki, którymi tutaj dysponujemy.
Fast left, 80. Medium left past house, 40. Hairpin right,
A i trochę za wcześnie.
40. Medium right, half.
Właśnie, sorry.
Just a scratch.
Ja wiem, że to jest just a scratch, ale jednak tego nie powinno być.
40, hairpin right. 60, hairpin left, don't cut.
Dobra, ręczny był. Jak już jest ręczny, to wiedz, że coś się dzieje.
100, keep mid.
Może ja się nie wyrobiam na zakrętach, mniej więcej.
Fast right, 60, keep mid. Hairpin right, don't cut.
Znowu był ręczny. No, tutaj się ktoś pięknie wyrzucił na tej bandzie.
60, easy left long.
Dobra, jesteśmy na pierwszej pozycji jak na razie.
Into medium right, medium left. Easy right. Medium left. Into easy right. Easy left.
Tutaj znowu jakieś szczątki pozostawione na trasie.
Into easy right and medium left cut.
Ktoś co chwilę coś gubi.
Medium right, don't cut. Easy left and easy right.
Ło, skała.
And easy left long, 60.
Uff, to nie było ładne. Dobra, zobaczymy, jak nam to tutaj wyjdzie. Może uda nam się to przejechać. Dobra, tym razem trochę odjęłem. Nie pojechałem aż tak szybko.
Easy right into easy left, keep in.
Tutaj wszędzie są te skały.
Medium right, 40. Medium left, 60. Jump, 80 to flying finish.
Uuu, i pięknie. Trochę poleciliśmy. Ha.
Whoa, nice win.
No i wygraliśmy pierwsze miejsce. Kolejne pierwsze miejsce do naszego tutaj dorobku. No i cóż, piękna powtórka, piękne widoki. No i oby tak dalej, no. Ech, Świetnie to wygląda. Naprawdę tą powtóreczkę tutaj uwielbiam. I uwielbiam te powtórki w Dircie dwójce. No wygląda to świetnie, a szczególnie właśnie i tutaj w Chorwacji, bo tak malowniczy teren i tak świetnie to wyglądające jest, no rzadko się trafia. A że wygląda to oszałamiająco i ta dynamika kamery jest bardzo fajna, dobra, ale nie będziemy oglądać tutaj całego tego przejazdu mojego. O, bo fajne zdjęcie wyszło. No bo jeszcze druga runda przed nami. Więc jeszcze będziemy mogli sobie pooglądać tutaj te piękne widoki chorwackiego kraju. A my będziemy się tutaj starać. No, dobra, kontynuujemy. I znowu jesteśmy w Chorwacji. Jeju, gdybym ja miał tą nazwę przeczytać, to nazwisko tego pana, to chyba jestem trochę zakłopotany.
Let's do it.
No ale nic nie szkodzi, będziemy się starać i przejechać tutaj jak najlepiej. No już nas puszczacie? Puszczamy.
40, fast right into fast left, 60.
I tutaj nie było mnie na tej trasie, więc jestem troszeczkę zakłopotany.
Medium left, don't cut, 80.
Co tutaj będzie? A tutaj właśnie było don't cut, ponieważ tam był ten głazik na szczycie zakrętu.
Fast left, 60. Easy right, 40. Easy left into easy left, don't cut.
No, dobra, nam się to udaje. Uuu.
Fast left into easy right, don't cut.
Dobra, udało nam się to też przejechać. Jesteśmy na pierwszej pozycji przed Tannerem Foustem.
60, hairpin right, past church.
Wow.
40, fast left.
Trochę nam tutaj to nie wyszło, ale nic nie szkodzi.
100, keep mid.
Jedziemy dalej.
Easy right long, crest, keep mid.
Uuu, a tu jest wąsko.
And medium left, keep in, into fast right.
Dobra, jest wąsko, ale jest dobrze. Dobrze jest. Uuu.
120, keep mid. Gonna need a paint job on that.
Dobra, na szczęście.
Crest, easy left, tightens.
Na szczęście nic wielkiego się nie stało. Możemy jechać dalej. Tutaj jest trochę ciemno.
40, medium left. 40, hairpin left, don't cut.
Uuu, ale my to przelecieliśmy, po prostu to jest niemożliwe.
60, easy right.
Jedziemy dalej. Bardzo szybko nam tutaj ta runda idzie.
60, easy right. 120, keep mid. Fast left, 80. Fast left, 60.
Bardzo szybko i przyjemnie. Wszystko takie szybkie, kurde, chcesz.
Easy right to finish.
O, i to finish. Wow, naprawdę fajna trasa.
Man, that was so smooth.
Kilka razy otarliśmy się tylko milimetry tak naprawdę.
Good driving.
O niewiele brakowało, żeby tutaj doszło do poważnego wypadku. Ale na szczęście się udało.
No i cóż, no nie, no dobra, nie będę was męczył tymi powtórkami. Chociaż wyglądają wspaniale, no nie mogę się oprzeć tym powtórkom. Ale zdobywamy komplet punktów i jedziemy dalej. 14 już poziom nasz. No i 14 poziom, czy on tutaj nam coś daje? No oczywiście nowe malowania. Och, oby więcej, oby więcej, oby więcej. O, jeszcze dostajemy buciki. No i cóż, no i super.
Nice driving that last race.
Okej, dzięki Travis. Cieszę się, że się podobało.
It's about time you and I try a one-on-one.
No. No i tutaj z Tannerem Foustem możemy się zmierzyć. No i jeszcze możemy się zmierzyć tutaj w X Games. Ale co, X Games? Już X Games? Nie. Wybierzemy się do pojedynków. Najpierw zmierzymy się właśnie z Tannerem Foustem w wyścigu, więc pozostajemy tutaj w przepięknej Chorwacji. No i zostajemy przy Lancerze Evo 10. No niestety w poprzednim wyzwaniu nam dosyć dziewiątką nie poszło. No zobaczcie, tutaj będzie pojedynek Evo 10. Więc zobaczymy, kto jednak lepiej opanował ten samochód. Czy Tanner Foust? Jak mi się podoba to malowanie to Rockstara. Jest bardzo fajne.
You ready? We're going to win this.
No i zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. Jeszcze jeden rajd. Tym razem pomiędzy mną a właśnie Tannerem Foustem.
40, medium right. 60, medium right long, past roots.
Zobaczymy, kto się okaże lepszym kierowcą Evo 10.
Fast left, 60. Medium left, 40.
No a później też się gdzieś wybierzemy. Też na jakiś pojedynek, którego wcześniej nie zrobiliśmy, bo ta osoba okazała się od nas lepsza, no i od Evo 9 też naszej.
Easy right, 60. Fast left, 80. Medium left, past house, 40. Hairpin right.
No ale zobaczymy, czy Evo 10 to pokaże, że jest lepszym samochodem.
40, medium right, hard left.
No jak na razie trochę tracimy do Tannera.
40, hairpin right.
O, ła. Dobra, trochę się otarliśmy, nic nie szkodzi.
60, hairpin left, don't cut.
Nie, już mi tak dobrze nie idzie jak wcześniej niestety. Co to było?
100, keep mid.
Nie wiem, czy tam po prostu był jakiś zbagowany kamień, czy co.
Fast right, 60, keep mid.
Ale spróbujemy.
Hairpin right, don't cut.
Wow. No i jedziemy.
60, easy left long.
Oj, tutaj już sporo straciliśmy, bo już sekundę.
Into medium right, medium left.
No ale tutaj ta szybka, szybka część, w której my tutaj możemy mieć przewagę.
Easy right. Medium left. Into easy right. Easy left.
Znowu jakieś części nam pozostawił Tanner Foust na drodze.
Into easy right and medium left cut.
Right, don't cut. Now what are we going to do?
Wow, to była kraksa. No niestety, kraksa, która no dosyć mocno nas zabolała. Nie wiem dlaczego, ale dobra, spróbujemy. Opa, może stąd. Ja nigdy tak naprawdę tutaj nie hamowałem. A starałem się to przejeżdżać.
Easy left and easy right.
A, znowu to samo.
And easy left long, 60. Easy right into easy left, keep in.
No ale dobra, musimy to mocno przygrzać tutaj.
Medium right, 40. Medium left, 60. Jump, 80 to flying finish.
No i zobaczymy, czy będzie pierwsze miejsce, czy udało nam się? <laughs> Nie, nie udało nam się pokonać Tannera Fousta.
Well, that wasn't your best.
Ach, kurczę, no widzicie, jednak to nie jest powiedziane, że trzeba za pierwszym razem, że to się uda.
Bad luck, huh?
No ale zobaczcie o ile, to jest 9 setnych. Restart. Gdyby nie ta kolizja, to prawdopodobnie bylibyśmy pierwsi. No ale dobra, druga próba, jedziemy i zobaczymy, czy uda to się popełniać mniej błędów, bo jednak tutaj na tej trasie zrobiłem za dużo właśnie błędów i to jest problem.
40, medium right. 60, medium right long, past ruins. Fast left, 60. Medium left, 40. Easy right, 60. Fast left, 80.
Ale spróbujemy.
Medium left, past house, 40.
Będziemy tutaj gonić Tannera.
Hairpin right,
No, zobaczcie, już nam od razu troszeczkę lepiej poszło.
40. Medium right, hard left.
Już nawet w pierwszym sektorze jesteśmy lepsi.
40, hairpin right.
What the... <laughs> No właśnie.
60.
Ojej. Niezbyt dobrze. Dobra, tutaj się tak jak wtedy obiliśmy. Ale troszeczkę słabiej, więc to może iść na naszą korzyść już tym razem.
100, keep mid.
Dobra, jedziemy.
Fast right, 60, keep mid.
Będziemy starali się dogonić Tannera.
Hairpin right, don't cut. 60, easy left long.
Miejmy nadzieję, że to nam już się uda. No i nie, znowu tracimy sekundę.
Into medium right, medium left.
Kurde, a mieliśmy już taki ładny tutaj wynik.
Easy right. Medium left. Into easy right. Easy left.
Jednak niestety Tanner Foust jest troszeczkę szybszy od nas.
Into easy right and medium left cut. Medium right, don't cut.
I to już...
Easy left and easy right.
Spróbujemy to jak najszybciej. Ja, fuck, ja.
And easy.
Za szybko nam i troszeczkę zarzuciło. Ale będziemy próbować.
Hop, hop. A nie w skałę. Dobra, udało się, na szczęście.
Easy right into easy left, keep in. Medium right, 40. Medium left, 60. Jump, 80 to flying finish.
Ała! Kurczę. Och. Znowu taki drobny błąd.
Bad luck. I guess it wasn't our day today.
No niestety, takie drobne błędy, a jednak ciężko jest ich pokonać.
Hey, Crash. The person with the least mistakes takes it.
Ach, no ale dobra, jeszcze jeden raz. Do 3 razy sztuka, jak to mówią. I oby tak było teraz,
40, medium right.
że już nam się to uda wygrać.
60, medium right long, past ruins.
No, bo jak nie, to będę płakał.
Fast left, 60. Medium left, 40.
Może nie tyle płakał, co będę bardzo tego żałował, że nie mogłem pokonać ani Tannera Fousta, ani Travisa Pastrany.
Easy right, 60. Fast left, 80. Medium left past house, 40.
Ach, kuzi.
Hairpin right.
Piękna kraks. Co nie? Znowu to samo! <laughs>
Damn, that's us out.
No nie, no kurczę. Restart. <laughs> No jednak nie trzeci, a czwarty raz.
40, medium right.
No ale nie poddajemy się. Nie ma tak łatwo, Tanner, nie ma tak łatwo.
60, medium right long, past ruins. Fast left, 60.
Będziemy się starali tutaj go pokonać, pomimo iż naszych niepowodzeń tutaj wcześniejszych.
Medium left, 40. Easy right, 60.
Będziemy
Fast left, 80.
się starać, żeby nam to w końcu wyszło.
Medium left past house, 40. Hairpin right. 40. Medium right, hard left.
Dobra, o, tutaj już pół sekundy prawie mamy przewagi.
40. Hairpin right. 60. Hairpin left, don't cut.
To jest don't cut.
100. Keep mid.
Kurde, właśnie.
Fast right, 60. Keep mid. Hairpin right, don't cut. 60. Easy left long.
No jedziemy. Ja już znowu sekundę prawie tracimy tutaj do Tannera.
Into medium right, medium left. Don't worry, just a scratch. Easy right. Medium left.
Ale to już jest lepszy wynik niż był.
Into easy right.
Easy left.
Na szczęście, no ale to trzeba właśnie próbować.
Into easy right and medium left cut. Medium right, don't cut. Easy left and easy right.
Ło, znowu było blisko. Dobra, natomiast chyba tutaj to już przejechaliśmy szybciej.
And easy left long, 60. Easy right into easy left, keep in. Medium right, 40. Medium left, 60. Jump, 80 to flying finish.
Ło. Znowu drugie miejsce, no to nie jest możliwe, no kurczę.
Bad luck. Maybe we'll have better luck next time.
No nie, to już za czwartym razem jak nam się nie udało, to jednak Tanner Foust okazuje się lepszy znowu.
Hey, Crash. At least the start of the race was good.
Ach, no niestety tyle prób było i znowu nam się nie udało tego wygrać. No ale cóż, musimy obejść się smakiem. Tak czasami oto bywa, że nawet najszczerszymi chęciami nie jesteśmy w stanie wygrać. Ale trochę potrenujemy i na pewno już nam będzie lepiej. Tanner Foust znowu wychodzi zwycięsko. I my nie pokonaliśmy Travisa Pastrany właśnie i tutaj Tannera Fousta. No ale cóż, na dzisiaj to już tyle. Kończymy porażką. Dawno mi się to nie zdarzyło. Ale czasami też właśnie musimy obejść się smakiem, więc trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć.